Hej kochani, witajcie na kanale Zapytaj Anię. I dzisiaj zajmiemy się włosami. Jak zauważyliście, ostatnio się obcięłam dosyć krótko. Teraz mam taki toner w odcieniu różowo-fioletowym, tak żeby było inaczej. I dzisiaj pokażę Wam parę fryzur właśnie na takie włosy. Ja mam włosy bardzo cienkie, więc uwzględnijcie to, że to będą włosy właśnie tego rodzaju. Zanim jednak przejdziemy do tego tematu, pozwólcie, że już tak tradycyjnie teraz będę przypominała Wam o subskrypcji. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to Was serdecznie zachęcam do tego, bo na tym kanale znajdziecie wszelkiego rodzaju porady, nie tylko urodowe, ale i wszystkie porady związane z domem. Także dochodzą teraz nowe, ja to nazwałam vlogi zakupowe, na które będę Was zabierać ze sobą. Czy to będą zakupy spożywcze, czy to będą zakupy ciuchowe. Potem będziemy robić zawsze jakiś fajny haul. A poza tym to sami możecie zobaczyć jeszcze, co fajnego można u mnie zobaczyć. A teraz już przechodzimy do włosów. Ja idę je delikatnie pomoczyć, bo muszę zacząć od wymodelowania, a nie wymodeluję włosów suchych. Zwykle, słuchajcie, nie używam żadnych produktów, jeżeli sobie stylizuję włosy. Ewentualnie używam czasami taką piankę unoszącą moje włosy od nasady. To jest taka pianka, zobaczcie, z takim dzióbkiem. To jest firma Joico. Ją można sobie bezpośrednio nałożyć jakby w ten sposób. <laughs> Ale żeby było szybciej, ja sobie nałożę trochę na ręce i po prostu ponakładam ją od nasady. Dzisiaj moje włosy będą też pokręcone, bo pokażę Wam parę wariacji. Mam i lokówkę spiralną, i prostownicę, więc pokażę Wam, jak kręcić włosy na przykład prostownicą. Dlatego na całość nałożę sobie, no właśnie się zastanawiam, może wezmę sobie, bo mam dwie pianki. Jedną mam John Frieda, to jest taka pianka zwiększająca objętość, ale mam też drugą piankę też z firmy Joico i to jest taka termiczna pianka, czyli ona będzie chroniła bardziej przed ciepłem, więc i przed modelowaniem, i przed potem prostowaniem czy kręceniem włosów. Też sobie nałożę tyle. Więcej nie, bo tylko niepotrzebnie będzie Wam obciążało włosy. Już Wam mówię, dlaczego nie stosuję na co dzień pianek na długość, bo ja powiem Wam szczerze, ja nie lubię tego uczucia takich sztywnych włosów. A niestety po piankach ja mam takie włosy.
Ok. Widzicie? Tyle za dużo. Więc wystarczy mi tyle. Resztę sobie idę spłukać. Dobra, teraz sobie wymodeluję włosy, więc podzielę sobie je na takie trzy części. Ja mam tej szerokości szczotkę, bo ona delikatnie będzie mi podnosiła od nasady. Jeżeli nie chcecie podnosić od nasady, to możecie mieć o wiele grubszą szczotkę, którą wysuszycie sobie włosy. Dobra, ja zaczynam modelować, a Wy to zobaczycie w przyspieszeniu. <laughs> Dobra, i to by była moja pierwsza opcja, taka w sumie podstawowa, gdzie macie tylko wymodelowane włosy, podniesione od nasady. Ja mam tą dłuższą grzywkę, więc ja sobie ją tak lekko wywinęłam, a bardzo lubię ten styl, nawet sobie tą grzywkę teraz podcinam, bo lubię, jak coś mi się tutaj dzieje. Ja nie lubię całkiem prostych włosów, zobaczcie, wyglądałabym okropnie, więc lubię po prostu, jak coś tutaj mam. Druga opcja, robimy sobie przedziałek na boku i wywiniemy sobie tę stronę trochę do tyłu. Przy czym tylko grzywkę będę wywijać, a resztę włosów sobie wyprostuję. Pierwszą warstwę w ten sposób, bo zakręcacie włosy, że odwijacie do tyłu. Pierwsze pasemko. Nie do końca. Końcówkę, jak widzicie, zostawiłam sobie wyprostowaną, żeby się połączyła z tymi włosami na dole. I na górę sobie narzucę drugie pasmo. Nie zakręcam je od góry tutaj, bo byście mieli tutaj falę na samym czubku, tylko gdzieś od linii oka i do tyłu. Ops.
Drugi bok daję sobie za ucho, przy czym ja sobie zawsze wyciągam jakieś pasmo. Pozwólcie, że nie będę tego lakierować, bo mam przed sobą jeszcze parę innych fryzur. Jak sobie to przylakierujecie, tak zostanie cały dzień i będzie inaczej. Zawsze możecie sobie tutaj podpiąć te włosy jakąś fajną spinką. Ja takiej nie mam. <laughs> Moje dzieci mi dały taką spinkę. Mówię, mamo, przypnij sobie taką spinkę. <laughs> A jeżeli nie macie fajnych, fajnych takich ozdobnych spinek, to dwie wsuweczki. Jedną do góry, drugą na dół. Teraz tego nie widzę oczywiście, nie wiem, czy nie zepsułam tego. Nie, udało się. I robicie sobie taki krzyżyk. Trzecia opcja, jak już mam tą grzywkę podwiniętą, to już pokażę Wam, jak mniej więcej zrobić właśnie takie loki prostownicą i zakręcę całość na prostownicę. Te loki prostownicą różnią się troszeczkę od lokówki. Zaraz to zobaczycie tą różnicę. Robiąc samemu loki, to już Wam mówię jak najłatwiej. Nie rozpuszczajcie całości włosów na te, które już są pokręcone, tylko wybierajcie o, po cienkim pasemku. Resztę zapinajcie, bo to będzie do ogarnięcia, a potem szukanie tych prostych włosów będzie trudniejsze. I to jest mój trzeci look i słuchajcie, to jest fajny sposób na zrobienie takiej objętości. Możecie także sobie zrobić troszeczkę taki, wiecie, artystyczny nieład. Jeżeli wybierzecie tę opcję, to możecie na tym zakończyć, tylko pamiętajcie o tym, żeby ją bardziej utrwalić. Możecie tak samo sobie głowę przechylić do dołu, spsikać lakierem, ale poczekać, aż lakier wyschnie i dopiero głowę z powrotem podnieść.
Dobra, kolejna, czwarta propozycja będzie z podpięciem. I teraz są dwie opcje. Albo wybieracie opcję taką z podpięciem samej góry, czyli coś, co było modne, myślę, że do teraz jeszcze, ale od 2-3 lat. No ja wyglądam super z płaską górą. Nie lubię takich fryzur, ale to jest jako opcja dla dziewczyn, które lubią takie fryzury. Ok, używam do tego, widzicie, takiej gumeczki i pozwólcie, że ja sobie troszeczkę wyciągnę i poluzuję tą górę, żeby jednak zachować owal. I teraz z tą górą to różnie, co chcecie. Możecie zapleść warkoczyk, którego obkręcicie tutaj. Ja sobie tym razem potapiruję trochę, bo jeszcze mnie czekają dwie, przynajmniej dwie fryzury. Ok. O, jak ja dawno <laughs> swoich włosów nie tapirowałam. No, teraz wygląda to czadowo. Dobra, tu mam suweczki, takimi zwykłymi suweczkami teraz. Postaram się to jakoś upiąć. Możecie to zrobić też na dwa sposoby. Możecie sobie upiąć, tak wiem, daję wsówki do zębów. O, w ten sposób. Czyli najpierw upinacie do przodu, przekładacie do tyłu. Więc taka moja czwarta propozycja. Zaraz Wam pokażę jeszcze, jaką fryzurę ostatnio widziałam, która jest wielkim powrotem właśnie z lat 80. Dobra, ściągam tę fryzurę, <laughs> bo to nie dla mnie. To jaka opcja dla Was? Powiecie, ja mam już 40 lat, teraz już się muszę zachowywać odpowiednio. Lub też nie. <laughs> Lub też mniej odpowiednio już. O właśnie, może dlatego. Może teraz już mogę. Dobra. Druga opcja, którą widziałam ostatnio, którą byłam wielce zdumiona, to była opcja spinania włosów do góry, tak jak się to robiło w latach 80. Czyli całą tą połowę spina się do góry i nie robi się tutaj na płasko, tylko właśnie wysokiego kucyka. Dobra, spróbujemy. Powiem Wam, że dla mnie to jest też próba, bo nie próbowałam tego wcześniej. To będzie fajna opcja do jakiejś luźnej, fajnej bluzy. Ja generalnie, słuchajcie, nie cierpię mieć mocno upiętych włosów ze względu na moje czoło. Ale tak jak mówię, Co mi nie pasuje, może Wam akurat spasować. I generalnie widziałam, że dziewczyny, tylko ja tu mam teraz tą krótką grzywkę. Widziałam, że dziewczyny nakładają frotki, tak jak były kiedyś takie duże frotki albo takie materiałowe duże gumki. Dosyć wysoko są robione te kucyki. No nie, miała 15 lat. Z pewnością nie jest to opcja dla mnie. <laughs> Ale jest to, wiecie, taki pomysł. I to będzie fajniej wyglądało też, myślę, na gęstszych włosach, nie na takich cienkich jak moje. Natomiast chciałam to bardzo spróbować, więc pomyślałam sobie, że jak już robię fryzury, to sobie spróbuję zrobić to teraz. Okej. Wiecie co? Na jakąś wycieczkę z dziećmi w góry, gdzie wolicie mieć włosy spięte. Myślę, że okej. Taka zabawna fryzura z dystansem do siebie, <laughs> to myślę, że nawet fajnie by było. Ja wolę na pewno z włosami wypuszczonymi tutaj przy czole. O. Także tak. Na wesoło. Dobra, rozczesujemy. Ja sobie dam tylko troszeczkę jedwabiu, bo już mam lekko przesuszone włosy. Jedwab BioSilk, niezmiennie od lat. Mój ulubiony. I też zrobimy dzisiaj taką fryzurę na bok. Z tej strony zapletę sobie warkocz, który sobie zepnę do tyłu, a resztę zakręcę na loki. I to jest taka super fryzurka wieczorowa, tym bardziej jeżeli macie na przykład krótkie włosy, z którymi nie bardzo, bardzo jest co zrobić, bo to nawet można zrobić na krótszych włosach, albo też na cienkich włosach, bo z cienkimi włosami, jak już wiecie, to już w ogóle jest ciężko cokolwiek zrobić. Robię najpierw warkocz. Dobra, zapleciemy sobie może tradycyjny Francuz. Jeżeli nie wiecie, jak się robi warkocze, jak nagrałam taki filmik z podstawami zaplatania warkoczy w jedną i w drugą stronę, czyli taki do środka i na zewnątrz warkocz. Spiąć sobie wsuwką. Ja też robię to po omacku. I robicie jakby pod włos. I się trzyma. Nie odstaje? Nie odstaje. Dobra. Jest ok. Możecie sobie jeszcze to poluzować. A resztę teraz już zakręcam na lokówkę. Robicie to w ten sposób i puszczacie. Ja sobie go zawsze naciągam. O, i wtedy jest taki ładny.
Dobra, słuchajcie, zaplotłam sobie jednak to w drugą stronę. Trochę to muszę jeszcze poluzować. Ok. I te włosy, które mi tutaj odstają trochę, mogę sobie, jakby to teraz Wam pokazać, podopinać troszeczkę do tego warkocza. O. Ok. Dobra. I taka moja chyba piąta już propozycja. Szósta propozycja to będą włosy podpięte. I teraz będzie szok, bo użyję dużo lakieru. <laughs> Zostawiam sobie to. Jeżeli nie chcecie, to możecie zrobić całość, tak jak ja będę teraz robiła w tą stronę. Tak, żeby one były sztywniejsze. I teraz dwa sposoby na upięcie. Albo sobie to upinacie w formie kucyka i wtedy sobie wyciągacie takie pojedyncze włoski i macie dalej warkocz z jednej strony upięty. Możecie tak samo sobie warkocz na górze zapleść i dopleść i chwycić go w kucyku razem z innymi włosami. Albo też, jeżeli macie dużo wsuwek, to możecie sobie chwytać pojedyncze pasma i zapinać je do tyłu. Wtedy też to robicie jakby pod włos. Zwijacie do góry. Obojętnie jak one są polakierowane, to one się i tak będą fajnie trzymały. Nie wiem, jak to wygląda z tyłu. Z przodu wygląda dobrze. Także taka fryzurka. Na szybko. Po prostu pięcioma wsuwkami sobie to popodpinałam. Skręcacie je, wpinacie wsóweczkę. Może Wam pokażę jeszcze raz. Zobaczcie. Skręcacie sobie włoski razem do góry. Widać? I wsówkę wbijacie na dół. Ok.
Tak, żeby takie włoski właśnie wystawały. To będzie fajnie wyglądało. Okej. Mogę iść teraz do pracy. <laughs> Słuchajcie, jestem ciekawa, która fryzura Wam się podobała najbardziej, która najmniej. To znaczy najmniej to już wiem, <laughs> która, bo wiem, sami wiecie, która mi się najbardziej nie podobała, ale może macie inne zdanie. A na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że Wam podobał się dla odmiany filmik urodowy. Oczywiście jak macie pytanie, to zapytajcie Anię, dlatego czekam na Wasze propozycje, na Wasze pytania i widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!